Tematyka niskich podatków Cię interesuje? Koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, wciśnij dzwoneczek, aby być powiadomionym o najnowszych odcinkach i oszczędzaj na podatkach. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Protokół z kontroli, jeżeli nabierze cech prawomocności, no, korzysta z ochrony powagi rzeczy osądzonej, takiej rękojmi. Czyli jeżeli podatnik był kontrolowany, był kontrolowany, w protokole kontroli stwierdzono nieprawidłowości albo odwrotnie, nie stwierdzono nieprawidłowości. Upłynęło te sześć miesięcy na wszczęcie postępowania wymiarowego dla tych nieprawidłowości, które były stwierdzone, albo też no, nie trzeba wtedy czekać na cokolwiek, jeżeli nie było nieprawidłowości, ale podatnik zastosował się do tych rozstrzygnięć, które w protokole kontroli zostały, zostały zawarte, no to jeżeli kontynuuje tą linię postępowania, która w tym protokole kontroli jest zawarta, a protokół kontroli no, nabrał cech wiarygodności, legalności, no to wtedy może czuć się bezpiecznie, jeżeli za jakiś okres kontrola będzie dalszy jego sposób rozliczania kwestionowała, a on się powoła na to, że sugerował się w swoim postępowaniu tym, co poprzedni kontrolujący stwierdzili w protokole kontroli, który nabrał cech, cech właśnie tej, tej legalności, wszedł do obrotu jako dokument, dokument, dokument wiarygodny. W związku z tym niektórzy nawet czekają na kontrolę, która by zweryfikowała stan rzeczy, żeby móc potem na niego skutecznie się powołać. Są takie orzeczenia, które stanowią, że, że podatnik nie może ponosić negatywnych konsekwencji, jeżeli zastosował się do stanowiska zajętego przez uprawniony organ, jak kontrolujący zastosowali się do protokołu, to on z tego tytułu ma same korzyści. On nie może ponosić negatywnych konsekwencji z tego tytułu, że organ podatkowy zmienił zdanie. Oczywiście można powiedzieć, że to nie jest oficjalna interpretacja, ale to jest oficjalna wypowiedź organu podatkowego w tym protokole kontroli. Ja stoję na stanowisku, że nawet taka mm, sytuacja jest bardziej korzystna dla kontrolowanego niż oficjalna interpretacja.
Bo oficjalna interpretacja, jak Państwo wiecie, trzeba przedstawić stan faktyczny, trzeba przedstawić własne stanowisko w sprawie. Tam zawsze mogą być zastrzeżenia, że zbyt sugestywnie zadawano pytanie, że niewyczerpująco przedstawiono stanu faktycznego. Natomiast tutaj kontrolujący bazuje na dokumentach źródłowych, które mu są dostarczane na jego żądanie w trakcie kontroli. I on, oceniając te dokumenty, no, musi zająć stanowisko, które, jeżeli będziemy kontynuować, powtarzam, to możemy czuć się, możemy czuć się, możemy się czuć yy, yy, bezpieczni. I jakby najważniejsze jest to, wszystko jest tak samo ważne, ale bardzo ważnym jest to, żeby jeżeli Państwo będziecie kontrolowani, albo wasi klienci będą kontrolowani. Oczywiście jest kwestia, zawsze stoję na stanowisku, żeby na tę część procedury podatkowej powołać odrębnego pełnomocnika, jeżeli nie ma go powołanego wcześniej. Ale najważniejsze, i na to trzeba zwracać uwagę, jest to, żeby sięgnąć w ordynacji podatkowej do tej części, która dotyczy, dotyczy protokołu z kontroli, czyli co ten protokół z kontroli powinien zawierać. I tu jest w artykule dwieście dziewięćdziesiąt, paragraf dwa, oprócz oczywiście elementów wskazania kontrolowanego, osób kontrolowanych, przedmiotu i zakresu kontroli, najważniejsze jest, żeby kategorycznie żądać od kontrolowanych oceny prawnej sprawy będącej przedmiotem kontroli. Czyli tu kluczem jest do tego, co mówię, artykuł dwieście dziewięćdziesiąt, paragraf drugi, punkt sześć a, który, powtórzę, nakazuje kontrolującym ujęcia w protokole kontroli oceny prawnej sprawy będącej przedmiotem kontroli. Co to oznacza? Że kontrolujący, kontrolując firmę, w protokole muszą napisać, czy jest dobrze, czy jest źle. A jeżeli jest źle, jeżeli jest źle, to muszą napisać, w jakim zakresie i pouczyć, pouczyć o prawie do złożenia korekty w tym zakresie. Czasami się zdarza, widziałem takie, takie protokoły z kontroli, które nie zawierały tego, tego rozstrzygnięcia, czyli tej oceny prawnej. No i wtedy po to jest między innymi ten czternastodniowy termin do wniesienia wyjaśnień i zastrzeżeń do protokołu, że można podnieść, że nie ma właśnie dokonanej oceny prawnej. Czyli kontrolujący niejednokrotnie unikają rozstrzygnięcia, bo wiedzą, że to rozstrzygnięcie, jeżeli przybierze to postać prawomocną, czyli ktoś się zastosuje albo skoryguje i zrobi tak, jak będzie trzeba, swoje skutki przenosi na przyszłość. Czyli ktoś będzie powielał ten sam sposób postępowania, już weryfikowany i kontrolowany i zawierający właśnie to potwierdzenie w oficjalnym, w oficjalnym stanowisku organu poprzez artykuł dwieście dziewięćdziesiąt paragraf dwa punkt sześć a. Z samej systematyki tego przepisu wynika, że został dodany wcześniej, a może niektórzy z Państwa pamiętają, że zanim ten przepis został dodany, to właściwie protokół z kontroli był taką fotografią tego, co, fotografią tego, co kontrolujący zastali. Czyli właściwie była kontrola, przepisano tam to, co miano przepisać i nie zajmowano żadnego stanowiska, żadnego stanowiska, a potem w urzędzie zastanawiano się, jak do tego podejść merytorycznie. No i teraz kontrolowany nie wiedział, jest dobrze, czy jest źle. Kiedy urząd, jeżeli będzie źle, ruszy z postępowaniem. No i właśnie wprowadzono zmiany, które równolegle zostały wprowadzone, czyli ta ocena prawna sprawy będącej przedmiotem kontroli, to jest raz. Dwa, że od momentu doręczenia protokołu kontroli, czyli zakończenia kontroli, jest sześć miesięcy czasu na wszczęcie postępowania. Wcześniej to polegało na tym, że, że się te odsetki, przepraszam za kolokwializm, hodowało. Czyli była kontrola, były nieprawidłowości, nie trzeba było ich od razu stwierdzać, tylko trzeba było wszcząć postępowanie. Ale nie było terminu, w którym trzeba było wszcząć to postępowanie, byleby zdążyć przed przedawnieniem. Czyli podatnik nie mógł zapłacić podatku, bo albo o nim nie wiedział, a nawet jak wiedział o tym podatku, bo w tym protokole były też sytuacje, że było to stwierdzone, to nie mógł tego podatku zapłacić, ponieważ nie było tytułu prawnego, a tym tytułem była decyzja. A z decyzją się zwlekało, żeby odsetki, odsetki były naliczane. Więc wprowadzono te zmiany, które trzeba tutaj ze sobą zestawić. szesnaście a Kodeksu Karnego Skarbowego, czyli korekta, bezkarność, w ogóle możliwość korekty, obowiązek pouczenia o takim prawie, ale wcześniej ten artykuł dwieście dziewięćdziesiąt paragraf sześć a, czyli ta ocena prawna sprawy będącej przedmiotem, przedmiotem yy, kontroli. Czyli oczywiście w tym kluczowym dla protokołu kontroli artykułu dwieście dziewięćdziesiąt yy, paragraf dwa jest ten punkt sześć a i yy, dodatkowo jeszcze trzeba przypilnować, żeby w protokole kontroli dokładnie było określenie przedmiotu i zakresu kontroli. On oczywiście jest w tym upoważnieniu wskazany, ale potem trzeba tutaj przypilnować, żeby wszystko, co jest w dyspozycji kontrolujących, było odnotowane, że było w ich właśnie weryfikacji. Bo czasami tam kontrolujący chcą, daj mi faktury z tego okresu, faktury z tego, czyli Oglądają, widzą, a nie rozstrzygają i mają ten atut, że nie odnotowują tego w protokole kontroli, że było to w ich dyspozycji. W związku z tym dla tych, którzy by byli kontrolowani, no sugestia jest taka, żeby wtedy byli żeby no, bardziej aktywni niż kiedykolwiek, czyli wszystko co, to, co pozostaje w dyspozycji kontrolujących, o co oni wystąpią, żeby odnotowywać i potem przypilnować, żeby to było w protokole kontroli, no i żeby była ta ocena prawna, czyli nawet niektórzy żądają jeszcze bardziej, że, żeby jednoznacznie było stwierdzenie w tym zakresie, w którym nie ma nieprawidłowości, że nieprawidłowości nie stwierdzono. Nie? Czasami jest tylko tak, że w protokole jest napisane to i to jest źle, a niby to takie domyślne jest, że skoro nie piszemy, że jest pozostała część pozytywna, no to jest jasne, bo byśmy musieli napisać, że jest, że są nieprawidłowości. No, w związku z tym, w związku z tym niektórzy kategorycznie żądają stwierdzenia, że w kontrolowanym obszarze takim i takim nieprawidłowości nie stwierdzono. No i z tego potem, jak się ten protokół uprawomocni, nabierze tych cech legalności, znaczy legalności w sensie legalizmu, możliwości jego wprowadzenia do obrotu, jego skutków, no to wtedy się na to powołują, jeżeli inni kontrolujący stwierdzą, stwierdzą nieprawidłowości. To zwłaszcza było w poprzednim systemie bardziej widoczne, tu kontrolował Urząd Skarbowy, potem okres późniejszy kontrolował Urząd Kontroli Skarbowej, kwestionował pewne rozstrzygnięcia, podatnik się powoływał na wcześniejsze z Urzędu Skarbowego. Teraz też mogą być podobne, podobne sytuacje. W związku z tym, konkludując tak, patrzymy do artykułu dwieście dziewięćdziesiąt, paragraf drugi i mamy na uwadze punkt sześć a i siedem, czyli sześć a rozstrzygnięcie plus pouczenie o prawie do korekty, skutki, bezkarność, prawomocność i brak możliwości nałożenia negatywnych konsekwencji na tego, kto posługuje się rozstrzygnięciami wcześniej ustalonymi w protokole, w protokole kontroli. I oczywiście pamiętamy, że nie ma obowiązku korekty, jest tylko prawo, a urząd musi sześć miesięcy no, teoretycznie czekać, ale ma tylko sześć miesięcy na wszczęcie postępowania wymiarowego, czyli można to ująć w ten sposób, że następuje takie krótsze, krótsze przedawnienie, czyli jeżeli nie zrobi wszczęcia, bo na przykład zmienił zdanie, albo nie mógł skutecznie doręczyć yy, yy, zawiadomienia o wszczęciu postępowania, no to już nie można wracać do tego, bo nabrało to cech powagi rzeczy, powagi rzeczy osądzonej.